Witam serdecznie. Dzisiaj opowiem Ci parę słów na temat trudnej przeszłości kobiety, czy w ogóle warto się wiązać z kobietą, która miała trudną przeszłość. Dzisiaj miałem taką konsultację, facet sam o sobie mówił, że się podoba kobietom, że potrafi tak naprawdę bez problemu uwodzić kobiety, no ale trafił na kobietę, która miała trudną przeszłość, która oczywiście bał się, że będzie miała wpływ na ich obecny związek. No i widzisz, tu znowu jest kwestia, co to była za przeszłość, bo jeśli ona była damą do towarzystwa, sprzedawała się za pieniądze, miała 1000 facetów, to będzie trudny temat, żeby taką kobietę zmienić, jej nawyki, chociaż ona może chcieć odpokutować swoje grzechy z tobą <laughs> w związku, natomiast ja bym się nie spodziewał tutaj rewelacji. Natomiast jak ona miała epizod w życiu, że się rozstała z chłopakiem, poprzez to troszkę więcej imprezowała, piła, no to jeszcze nie musi być jakaś tragedia. Jeśli to były jakieś wypady na piwo z koleżanką do ogródka piwnego, to raczej to jest normalna sprawa, że dziewczyna ma przyjaciół, znajomych, koleżanki i jeśli oczywiście spędza z nimi czas, jest wierna, boi się o twoją atencję, ciągle cię pyta, czy jesteś zadowolony, czy wszystko jest ok, czy nie jesteś zły, no to widać to zaangażowanie i ja uważam, że jak znajomość się rozwija, a ty wszystko robisz dobrze, no to raczej się nie powinieneś martwić, mówię raczej, bo się różne sytuacje też zdarzają. Natomiast jeśli przeszedłeś ten okres 3-4 miesięczny, gdzie kobieta się zaczyna bardziej zakochiwać, bardziej inwestować, pragnie cię o wiele silniej i już do roku czasu widzisz, że kobieta chce z tobą być, zakładając, że intensywność spotkań to jest tak 2-3 w tygodniu, bo oczywiście jak tych spotkań będzie 7 w tygodniu, no to się wszystko szybciej nakręci. Natomiast jeśli ona się zmienia, zmienia się nawyki, nauczyłeś się podróżować, nauczyłeś się, że warto wyjechać w góry, pospinać się po skałkach, że warto jest pójść na siłownię, coś ze sobą zrobić, to ona też, zauważ, zmienia swoje nawyki, więc może się odciąć od toksycznych znajomych i oczywiście przeszłości. I tutaj też jest duża twoja rola, bo jeśli masz fajnych znajomych, fajne przyjaciółki, to jeśli ona się z nimi zapozna, to też będzie czerpała ta kobieta nowe, lepsze wzorce, więc możesz spróbować taką kobietę zmienić, o ile, tak jak mówię, ta przeszłość nie była zbyt tutaj oczywiście hardkorowa, <laughs> bo jak była zbyt hardkorowa, ona przez całe życie chodziła na imprezy i zawsze był seks z imprezy, no to może ci się to nie udać, ale jak miała jakieś takie epizody, że jakieś takie drobne upadki w życiu po rozstaniach z facetami, to wcale jeszcze nie musi znaczyć, że tej kobiety się nie da ułożyć pod konkretny związek. Natomiast musisz mieć co do tego wiedzę i przede wszystkim tutaj stosować sumiennie te metody, które podaję, bo bez tego, bez kontroli emocji dziewczyny, bez odpowiedniego przeprowadzenia spotkań randek, ona może nie chcieć się z tobą też spotykać przez dłuższy okres czasu, no bo będzie wyczuwała twoją nerwowość, zazdrość, nie będziesz potrafił jej umiejętnie zaproponować pójścia do ciebie, czy spotkania, czy nie będziesz potrafił zdawać jej testów w trakcie spotkania. I to prowadzi oczywiście do tego, że kobieta się dystansuje i też za bardzo nie jest pewna, czy warto z tobą być. Także weź to pod uwagę, że jak ona jest taka niestabilna emocjonalnie troszkę, bo miała trudne doświadczenia w przeszłości, coś tam jej nie wyszło z danym facetem, to ty teraz jako facet musisz ją ustabilizować, wyrobić w niej nowe nawyki. Może też dobrym pomysłem jest to, żebyś z nią wyjechał na jakieś wakacje na 2 tygodnie, obserwował ją, czy pisze z innymi facetami, czy ci się oddaje, czy pokazuje ciągle tą wrażliwość, uczucie. Z tym, że tak jak mówię, na początku jak ona jest po jakimś trudnym okresie życia, nie ma co dawać tej dziewczynie serca na tacy, że ty się zakochałeś. Masz być uśmiechnięty, ale masz te spotkania raczej prowokować zero-jedynkowo. Wpada do ciebie, jest ostry seks, a potem jej mówisz, dobra, musisz do domu wrócić, bo idę spać. I taka oschła postawa z twojej strony plus dobry seks, który będzie budował te pozytywne emocje, nawet najlepszy seks, jaki ona może mieć w życiu, to właśnie będzie powodować, że ona będzie chciała. W wielu przypadkach ta strategia sprawdza się wyśmienicie i dopiero po etapie, gdzie ona się zaangażuje, gdzie ona poczuje coś więcej, poczujesz od niej faktycznie jakieś uczucie, z tym, że uwaga, to nie będzie często po 2-3 miesiącach, tylko trzeba troszkę dłużej poczekać, aż ona wsiąknie w tą relację. Wtedy też możesz się otworzyć i czerpać z tej znajomości wszystko, co najlepsze. Także uważaj szczególnie na początku, postaraj się ją zdiagnozować, jakie ona ma rutyny każdego dnia, jakie ma nawyki, co robi, jak wstaje rano, z kim się spotyka, czy idzie od razu na drinka, upija się winem w klubie, tak że się przewraca i ją koleżanki niosą na barana do domu, czy być może ona tylko idzie na lampkę tam prosecco czy wina i wraca do domu i się nic nie dzieje, bo czasami możesz sam wzniecać pożary, które potem będziesz musiał gasić i będziesz musiał szukać opcji, żeby wychodzić tutaj z trudnych sytuacji, jeżeli dałeś się ponieść emocjom i za dużo myślisz. Weź to pod uwagę, bo niejednokrotnie widzę te błędy. Czasami takiej dziewczynie po prostu po trudnej przeszłości trzeba dać troszkę więcej czasu, z tym, że to nie będzie parę miesięcy. To często jest kwestia jednego roku, 2 lat, może nawet w niektórych ekstremalnych przypadkach kilku lat, żeby ona się uspokoiła, żeby zapomniała i w tym czasie nie możesz pokazywać zazdrości, nie możesz jej zbytnio krytykować, bo ona Miała tak naprawdę już dość problemów w życiu, a ty jej jeszcze tylko dowalasz, podcinasz skrzydła i to jest oczywiście potem problem, który przeradza się w konflikty na spotkaniach i się dziwisz, że dziewczyna nic z tobą nie chce. Także wyciągnij wnioski sam i naprawdę obserwuj tą kobietę, zwróć uwagę na to, czy ta przeszłość była ekstremalnie trudna, bo jeśli ona, tak jak mówię, przykładowo piła do rana w każdym klubie przez 3 lata, 4 lata, no to jest ciężki przypadek, ale jak ona ma miesiąc takiego melanżu, bo się rozstała, no to wcale nie musi być jeszcze tak źle i taką dziewczynę da się naprawić pod warunkiem, że ją odpowiednio prowadzisz, stymulujesz i ona ma te wszystkie bodźce emocjonalne, które powodują, że chce z tobą być. Ty sobie wnioski wyciągnij, oczywiście jak się ten live podoba, łapkę do góry zostaw. Najnowszy materiał, najlepszy kurs, jaki zrobiłem, generator randek, pomysły na spotkania, randki, a także jak zmienić swoją negatywną postawę wobec kobiet związaną z dzieciństwem. 50% taniej cały ten materiał tylko do czwartku do północy, tylko do czwartku, czyli tylko jeszcze do jutra do północy. Korzystaj, bo jutro podnoszę cenę, a jest to bez wątpienia najlepszy kurs, jaki zrobiłem, który pomoże Ci odzyskać dziewczynę i codziennie mieć, jeśli tego potrzebujesz, wiele randek, spotkań z nowymi kobietami. Też daję tam oczywiście w tym materiale szalone pomysły na spotkania, jak właśnie wzbudzać w kobietach tą motywację do spotkań, także zobacz sobie to koniecznie. 50% taniej, cały kurs jeszcze tylko do jutra do północy. kurs.uwodzeniewdzień.pl/GR. Widzimy się potem. Korzystaj, bo jutro podnoszę cenę. Do zobaczenia, cześć.